Bądź mną. Łysy alkoholik level zbyt młody, by umierać. Community Gothica teoretycznie zna twoje losy, ale nie do końca. Oficjalna wersja jest taka, że porwali cię ludzie Volkera i zakatowali na śmierć na przesłuchaniu. Jednak tak naprawdę chciałeś się uwolnić od swojego chorego na umyśle brata, Marvina, chorego od urodzenia na powergameryzm w stopniu lekkim. Ten jebaniec, kiedy ty cierpiałeś z powodu ukąszenia przez krwiopijcę, latał po okolicy i robił wszystko dla każdego, byle nie dla ciebie. A miał załatwić niezbędne środki medyczne. W końcu uznałeś, że masz dość i odpalasz plan B. Jesteś członkiem tajnej organizacji zwanej Wodnym Kręgiem, stąd masz pewne znajomości. Na Londram często chodziłeś na różne spotkania, poza tym byłeś już na Archolos parę lat temu. Poznałeś wtedy niejakiego Volkera, który ma u ciebie dług wdzięczności. Pamiętasz, że nie przepada za twoimi braćmi pierścienia. Cóż, ty wciąż masz swój pierścień z akwamarynem. Wypada ci on niby przypadkiem z kieszeni. Wiesz, że zaraz zobaczy go wujek Kurt, znając tego starego wygę ma już dość utrzymywania cię w swojej chacie za darmo i będzie chciał spieniężyć twój pierścionek. Volker jest zapewne jedynym na wyspie amatorem takich przedmiotów. Jednocześnie wuj nie wie, że nie jest to zainteresowanie czysto kolekcjonerskie. Kurt połknął haczyk i polazł do miasta. Teraz kolejna faza planu. Wyciągasz Marvina na chlanie nad rzeką. Obiecujesz mu 2000 expa i od razu się zgadza. Uchlewasz go, zostawiasz go nawalonego w lesie i uruchamiasz swoje kontakty. Informujesz honorable korespondentów Volkera, że stary znajomy wrócił. A gdyby przyszedł do niego jakiś walący rybami menew i oferował pierścień, to ma się zgodzić, a szczegóły na miejscu. Wracasz po brata i odprowadzasz go do chaty Kurta. Jakiś czas później słyszysz, że Volker zawitał do Silbach. Wujasz narobił w portki z podniecenia, licząc ile zarobi. A takiego? W końcu zostajesz sam w domu. Volker wysłał wuja po jakieś gówno, a Marwinek lata jak zwykle za jakimś gównem. Prawdę mówiąc walisz to, żyjesz już nadzieją, że uwolnisz się od brata zjeba i wuja materialisty. I ukryjesz to, że pochodzisz z Londram. Przychodzi Volker ze szczegółami waszej umowy, zawód lichwiarza chyba wszedł mu w krew. Bo facet nie może tak po prostu ci się odwdzięczyć. Musi mieć zakatalogowane w tych twoich papierach, że to była transakcja wymienna. Więc w zamian za pomoc wykonasz dla niego małą przysługę. Cholerny formalista. No ale zgadzasz się. Wychodzi. Parę dni później znowu zostajesz sam w domu. Brat łaskawie poszedł po lekarstwo dla ciebie, a wuj po tym jak symulowałeś atak gorączki pobiegł do karczmy. No tak, bo przecież nie do miejscowego maga wody. Sam za kołnierz nie wylewasz, ale to, że Kurt zamawia dla ciebie grzańce, a potem sami wychlewa, to jest już trochę niefajne. Nagle do chaty wbija dwójka ludzi. Gruby i chudszy. Robią raban. Choć i bez tego był tutaj burdel. Następnie cię porywają i po prostu wynoszą z wioski. O dziwo się udało.
Pod murami miasta zostajesz sam na sam z chudzielcem. Prowadzicie kanałami, aż w końcu trafiacie do jakichś podziemi. W ramach przysługi za pomoc masz Volkerowi pilnować więźniów z wodnego kręgu i czasem pomagać przy przesłuchaniach. A jako że jesteście z Volkerem ziomeczkami, to dostałeś nawet barek z różnymi alkoholami. Dosłownie zakochałeś się w nordmarskiej starce. Pewnego dnia dostałeś całą jej zgrzewkę i zrobiłeś taką jednoosobową libację, że obudziłeś się na kacu w trumnie. Stary, ale jazda, należę do wodnego kręgu. Ogarniasz się, ale w sumie całkiem wygodnie się tu leży, słyszysz kroki. Szukasz wieka od trumny i zamykasz się w niej. Słyszysz, że przybysz otwiera po kolei każdą skrzynię. A dano się, abym się mylił. Marvin. Liczyłeś, że szukanie cię zajmie mu więcej czasu. Przecież na wyspie jest tylu zleceniodawców questów, o nie. Otwiera twoją trumnę. Udajesz martwego, wstrzymujesz oddech. Marvinka zamurowała, aż ci się nawet go robi szkoda. Ale tylko trochę. Nagle wbija Zaksów, bo już cię męczy to udawanie i jeszcze wyjdzie na jaw, że żyjesz. Marvin chwyta kuszę opartą koło twojej głowy. Chwilę później jakiś typ kopniakiem wywala drzwi z zawiasów. O cholera. Kessel. Pamiętasz go, ten facet nigdy nie odpuszczał. Cała trójka kłóci się, celując do siebie z kusz, a ty masz już ochotę zaczerpnąć oddech. Zaks celuje w Kessela. Kessel celuje w Marvina. Marvin celuje w Zaksa, Zaks celuje w Marvina. Kessel celuje w Zaksa. Marvin celuje w Kessela. Kessel celuje w Marvina. Zaks celuje w Marvina. Marvin celuje w Marvina. Strzelajcie. Do cholery. Kessel celuje w Zaksa i przeszywa go bełtem. Marvin gada z nim jeszcze przez chwilę nad twoim trupem, ale wreszcie spadają. Możesz już odetchnąć. Volker uznaje, że wypełniłeś swoją część umowy. Daje ci forsę na statek, a ty, wykorzystując swoje znajomości, załatwiasz sobie miejsce na pierwszym lepszym statku. Ale chwilę przed wypłynięciem zauważasz Kazima, typa ze statku przemytników. Nie ma chuja. Rozpoznacie? Rezygnujesz z rejsu, ale masz plan B. Zrobisz coś, czego nikt się nie spodziewa. Kradniesz łódkę i płyniesz na Londram. To samo Londram, który niedawno zajęli zielonoskórzy. Masz kontakty wśród orków. A kiedy ich herszt przegrał z tobą zawody w piciu, zgodzili się przewieźć na kontynent. I to była dobra decyzja. Po bitwie o wschodni archipelag to orkowie rządzą na morzach i oceanach. Topicie jakiś ludzki stateczek. W końcu trafiasz na kontynent, a potem przedostajesz się do Nordmaru. Zamieszkujesz w klanie wilka i zostajesz myśliwym. Schemat jest prosty. Przed polowaniem kolejka starki dla odwagi. Po polowaniu kolejka starki w nagrodę. Po wypatroszeniu zwierzęcia kolejka starki dla dezynfekcji.
A po powrocie do klanu to już regularne chlanie z kolegami. I rano kolejka starki na leczenie kaca. A potem znowu kolejka, polowanie. Kolejka, patroszenie. Kolejka, powrót chlanie, kolejka, polowanie. I tak mija parę lat. Pewnego dnia idziecie na porządną wyprawę, by uzupełnić zapasy klanu. Tyle wody, ile ze sobą zabraliście, to chyba tylko u Volkera miałeś. Nareszcie jesteś szczęśliwy ze swoją kochaną nordmarską starką. Choć z drugiej strony trochę ci ona spowszedniała. Chętnie spróbowałbyś czegoś innego, zrobiłbyś taki mały skok w bok, słyszałeś coś o tunelowym bulgocie. Ponoć powala nawet Nordmarczyków. Ale na tym zadupiu nie masz za bardzo jak się w to wyposażyć. Pewnego dnia podbija do ciebie jakiś typ z kitką. Z kieszeni pośród rozmaitych śmieci wystaje mu butelka tunelowego bulgotu, więc już go lubisz. Pomaga wam z polowaniem, a potem werbuje cię do walki z orkami w klanie młota. Godzisz się, bo może w ferworze walki uda ci się gwiznąć mu tę butelkę. Londramskie geny nie dają sobie zapomnieć. Zebrał niezłą ekipę. Razem dość szybko pozbywacie się orków, KitKat zagaduje do ciebie i wtedy orientujesz się, że coś jest nie tak. Widzisz w jego oczach ten sam błysk, co kiedyś u Marvinka. Wracają do ciebie koszmary z dzieciństwa, kiedy bałeś się, że Marvin zabije cię dla expa. Na szczęście on miał powergameryzm w stopniu lekkim i nie bił wszystkich wokół. KitKat rzuca się na was wszystkich i powala każdego po kolei. Ciebie też widzisz, jak dobija każdego towarzysza. Do ciebie podchodzi jako ostatniego. Warsztat ojca. Pierwsza kradzież, śmierć matki, pierwsza dziewczyna. Chory braciszek. Spotkanie kręgu, imba w kuźni, imba na cmentarzu, statek, krwiopijca, libacja, Volker, starka, trumna Nordmar, kopalnia, KitKat. Patrzysz w prawo, już na ciebie czekają. Twoja rodzina, ojciec, matka, wuj i brat. Umierasz, jesteś Jorn, a to twoja prawdziwa historia.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.